Tutaj jest Kasperek z Natanu, bawią się na podwórku w piasku. Jak to Kasper bardzo lubi, nie pójdzie do innego piasku, tylko lubi bardzo czarny.
Rodzina pani Agaty zajmuje mieszkanie w jednej z kamienic w Łęczycy. Rodzina wprowadziła się nie mając tu niczego. Zainwestowała w remont. W tym jednym pokoju jest tu mama, tata, Kacper i Natan.
Pomimo tego, że mamy mały metraż, no to chcieliśmy zapewnić dzieciom byt, tak? Jakiś, żeby miał, żeby mieli po prostu swoje łóżko, ale no jak to widać, no nie da się. Są, jest mały pokój, kuchnia, w kuchni jest jeszcze łazienka, którą sami musieliśmy sobie zrobić, no. Nie mieliśmy łazienki, łazienkę sobie zrobiliśmy sami na swój koszt. No tutaj jak mogliśmy, tak wyremontowaliśmy, żeby mieli dzieci swój kąt, taki przytulny. Dzieci już są coraz starsze, tak, no są większe potrzeby. Syn, no tym bardziej, że jest autystyczny, no potrzebuje swojego kąta do wyciszenia, tak, żeby miał sw- no, swój świat, tak, no bo jak to wiadomo, no dzieci autystyczne mają swój świat, swoje zabawki.
Drugie dziecko choruje na wodonercza. Kilka miesięcy temu przeszło ciężką operację guza mózgu. Rodzina utrzymuje się z zasiłku dla dzieci oraz wynagrodzenie pana Daniela. Nie stać ich na wynajem mieszkania, ponieważ opłaty oraz leki, wizyty u lekarzy pochłaniają miesięcznie kilka tysięcy złotych. Od ponad roku czasu starają się o dwupokojowy lokal.
Dla mnie to jest właściwie priorytet, żeby zapewnić im lepsze życie.
Wiem, że pan też dużo pracuje na dwie zmiany.
Dorabiam jak mogę, żeby po prostu mieć za co opłacić dzieciom i przedszkole, rehabilitację i każde jedno leczenie dzieci.
Na chwilę obecną miasto nie posiada lokali spełniających kryteriów rodziny. Urząd Miasta obiecuje wsparcie, jednak na inny lokal trzeba będzie jeszcze poczekać.
Prowadzimy intensywne działania. To są, to są działania związane z pozyskaniem wolnego lokalu, który spełniałby oczekiwania państwa Kazimierczaków, bo no, należy pamiętać, że państwo Kazimierczakowie otrzymali kilka propozycji od nas, ale jednak one nie spełniały ich oczekiwań. Za akceptacją Komisji Mieszkaniowej, jak również naszej, no, czynimy starania, żeby jak najszybciej tych państwa przekwaterować. Biorąc pod uwagę no, sytuację rodzinną państwa Kazimierczaków, jak również chorobę dzieci, no, nie szczędzimy wysiłku, żeby, żeby jak najszybciej udało nam się im pomóc, no bo dostrzegamy te problemy, z którymi borykają się rodzice, a szczególnie ojciec, który dba o to, żeby, żeby tym dzieciom niczego nie brakowało.
Praca z dziećmi to ciągłe wyzwania.
Co chwila a to mleko, a to y, jeść, a to mama to, a to mama tamto. Co chwila, także nogi wieczorem to mi odmawiają posłuszeństwa po całym dniu. Jeszcze nieraz jak jest w miarę ciepło, to wychodzimy na dwór, bo Kacper widzi, że na przykład słońce świeci, no to ciągnie na dwór.
Państwo Kaźmierczak mają cichą nadzieję na przyznanie lokalu zamiennego jeszcze w tym roku. Czy tak się stanie? Obecnie miasto w zasobach ma blisko siedemset mieszkań komunalnych i socjalnych, tylko dwa wolne małe lokale i siedemdziesiąt rodzin w potrzebie.